A ty co się tak gapisz?
Cześć Żanetka, przyszłam do was z propozycją.
Z propozycją powiadasz, ciekawe jaką.
Chciałabym dołączyć do waszej drużyny.
Co? Ty z nami w drużynie? No nie wiem.
Mam kilka pomysłów.
Hmm, masz kilka pomysłów, powiadasz, ciekawe jakich. Jak mi powiesz, no to może się zastanowię.
Chodzi tutaj o zemstę na moją siostrę. Chodzi o Raven, no.
Hmm, dawno nikomu nie robiliśmy nic na złość. No to dobra, przyjmiemy ciebie do drużyny.
No dobra, ale ja tutaj dowodzę.
Co? A to niby czemu?
No bo tu chodzi o Raven.
A co to mnie interesuje?
Hej, patrzcie teraz. Ej, ty, ściągnij tą czapkę. Chcemy zobaczyć twoje piękne blond włosy.
Rita, weź się w końcu odczep ode mnie. Hehe, chyba kumam, o co chodzi. Ej ty, pożycz mi swój szampon do włosów.
Albo grzebień.
Co ja wam takiego zrobiłem? Sorry. Spoko, nic się nie stało. Haha, to było dobre. Chcesz mi powiedzieć, że ten chłopak jest łysy?
No tak.
Ha, ale jaja.
Żanetka, za tobą.
Że co? No witam was, dziewczyny. No co, fajnie się bawicie? A żebyś wiedział. Dobra, nie zamierzam z wami długo dyskutować, tylko od razu przechodzę do sedna. Wiem, że to ty i ta twoja kumpela Dacze zniszczyłyście huśtawkę. Eee, o co ci kaman? Jaką huśtawkę? Co, nie pamiętasz, jaką huśtawkę zniszczyłaś? No to już ci przypominam. Chodzi mi o huśtawkę tą, która była obok skalniaka.
O, chodzi o ten badziew. O M G, co ty, chłopaku, ile ty masz lat, że jeszcze się na huśtawce bawisz? Jak chcesz, to cię za rączkę zaprowadzę na plac zabaw. <laughs> Wiesz co, to nawet nie było śmieszne, tylko żałosne. Żałosne jak ty. Adie, chodźcie dziewczyny, idziemy.
Ceris, pamiętasz jak kiedyś zrobiłam maszynę do snów? Tak, pamiętam ten sen, Cleo. No to teraz buduję coś innego. A co to takiego? Znowu maszyna do snów? Nie, nie, nie. Tym razem coś innego. Hmm, to nie mogę się doczekać.
Hej, jestem Perry.
A ja Per.
Dwie głowy. Hej, nie skończyłaś naszego przywitania.
No bo ja nie chcę się tak witać, no ile można.
Pearl, ale my zawsze się tak witamy.
No to czas na zmiany.
Ale ja nie chcę tego zmieniać. Lubię nasze przywitanie.
Ale ja nie chcę, nie rozumiesz?
Jesteś niedobra, Pearl.
Bo co, nie chcę naszego przywitania powiedzieć? Hej dziewczyny.
Nie lubię cię.
I vice versa. Hej, macie do nas jakąś sprawę? Przepraszam za moją siostrę, jest trochę nieogarnięta.
Hej, ty jesteś nieogarnięta.
Em, upiorki, uspokójcie się. Ja nieogarnięta, to ty się zachowujesz jak małe dziecko.
Mamusia miała rację.
Ale że co?
Mamusia mnie bardziej kocha niż ciebie.
To? Chyba mnie.
E, co wy takie wystrojone?
No hello, dzisiaj impreza.
E, no dobra, no ale nie zapomniałyście o czymś?
A o czym zapomniałyśmy?
No przecież wczoraj astronowie obiecaliśmy, że dzisiaj po lekcjach pójdziemy do parku i poszukamy tego przedmiotu, którego no ona tak szuka długo.
A no tak, zapomniałam o tym. No to co? A to, że obiecaliśmy astronowie pomóc. Ojej, nic się nie stanie, jak jutro poszukamy.
Zamiast pomóc straszyciółce, to ty wolisz się bawić na imprezie.
Ona nie jest moją straszyciółką. No dobra, ale ty jesteś naszą straszyciółką. I ciebie prosimy o pomoc. Ej, no ale dzisiaj jest impreza, ja chcę się wyszaleć, a nie szukacie czegoś, czego nawet nie wiecie, co to jest.
Wiesz co, jak chcesz iść na tą imprezę, to idź. My ciebie w ogóle nie potrzebujemy.
I dobrze. Moja klasa jest tam.
Dobrze, klaso, zanim przejdziemy do lekcji, chciałbym wam przedstawić dwie lub jedną, ale chyba raczej dwie albo półtorej koleżanki. Em, no dobrze, jak, jak będą dwie koleżanki, Perry i Pearl.
Jesteśmy dwie, ale mamy wspólne ciało.
Hejka, jestem Perry.
Ech, znowu się zaczyna. Cześć, jestem Pearl.
Dwie głowy.
Mm, I jeden cel.
Jej!
Em, no dobrze, dziewczyny, a chciałybyście coś o sobie opowiedzieć, tak w kilku zdaniach?
O, o, ja pierwsza. Mam siostrę, która ma na imię Pearl.
Hunter, zamienimy się miejscami? Co? Po co? Em, no bo za blisko Amanity siedzę, a ja nie chcę tak blisko niej siedzieć. Że co? Przecież ona siedzi w pierwszym rzędzie obok ściany. Hej, no nie bądź taki, chodź się zamienić. Clawd, nie denerwuj mnie już. Wystarczy, że ona mnie dzisiaj zdenerwowała. Ona? Czyli kto? Wenus? Nie Wenus, Amanita. A co się stało? Nieważne, nie chce mi się o tym rozmawiać. No dobrze. No dobrze, dziewczyny, macie tutaj miejsce, więc możecie sobie już usiąść. Hmm, teraz sobie tak pomyślałem, ogólnie jest osiem miejsc w klasie, ale wy jesteście liczone jako dwie, więc jest dziewięć osób w klasie, czyli ogólnie można powiedzieć, że wasza klasa jest największa w całej szkole.
W mojej poprzedniej szkole było piętnaście osób w klasie. Nie chcę się chwalić, ale u mnie było dwadzieścia pięć osób i byłam najlepsza. Hm.
Ach, księżniczka się znalazła. Myśli, że będziemy robili tak, jak ona chce. Jeszcze czego. Jak ja jej nie lubię.
Perry, następnym razem ja będę mówić.
A to dlaczego?
Bo zachowujesz się jak małe dziecko i wstyd przynosisz.
Bo ty jesteś sztywna.
Ja, sztywna, jestem najzabawniejszą upiorką na tym świecie.
Pearl, teraz ty przynosisz wstyd.
A to niby czemu?
Bo tamten chłopak się na nas patrzy.
Em, cześć, my tak sobie tylko tutaj rozmawiamy.
Okej, spoko, nie ma problemu.
Wiesz, gdzie może być stołówka?
Tak, wiem, stołówka jest tam na końcu korytarza.
Okej, to dzięki, cześć. Dylan, zaczekaj!
Czego chcecie znowu ode mnie? Dajcie mi już spokój.
Dylan, co się stało? Miau, chodzi o Ritę.
Nie, nie chodzi tutaj o Ritę. Chodzi teraz tutaj o wszystkich. Widzę, że będzie tak samo jak w poprzedniej szkole. Wszyscy się ze mnie śmiali i tutaj za niedługo tak samo będzie.
Ale my się z ciebie nie śmiejemy.
Ta, jasne, tylko tak mówicie, a podejrzewam, że za niedługo też będziecie się ze mnie śmiały. Poza tym w poprzedniej szkole też tak miałem. Miałem znajomego, który niby mówił mi, żebym się tym nie przejmował i w ogóle, a później się okazało, że za moimi plecami też się ze mnie śmiał. I dzięki temu teraz wiem, że nie mogę nikomu ufać. I szczerze mówiąc, chyba się zapytam rodziców, czy mi załatwią lekcje indywidualne, bo to, co się tutaj dzieje w tym świecie, to jest porażka. Nie zamierzam po raz kolejny zmieniać szkoły.
Miau, ale my naprawdę się z ciebie nie śmiejemy. A nie słuchaj, co Rita mówi. Ona jest jakaś głupia. A tak w ogóle to mam takie pytanie, czy ty masz raka?
Nie, nie mam raka. A co, myślałyście, że tak?
Em, myślałyśmy, że bierzesz chemię, no i wiesz.
Nie, nie biorę żadnej chemii i nie, nie mam raka. Ale za to choruję na łysienie plackowate.